W tym odcinku pokażę Wam ładnie zachowany, opuszczony dom pełen pajęczyn, co oczywiście oznacza, że dawno nikogo w nim nie było. Zamieszkiwał tutaj pan Sławomir. Dom miał po zmarłych pradziadkach. Takie informacje można między innymi wyczytać w znalezionych papierach. Czy dowiemy się jeszcze czegoś więcej? Witam na następnej wyprawie. Zaraz zobaczymy, czy jest możliwość wejścia do tego domu. Opuszczony dom drewniany. Myślałem, że tutaj jest przejście, ale niestety nie. Nie wiem, czy jest sens pakować się tam do środka. Z tamtej strony nie przejdę, bo jest dom zamieszkały, więc lipa. No chyba tylko tędy. Hmm. Dobra, jeszcze sprawdzę z drugiej strony. Tutaj mamy skrzynkę. W środku telewizor. Oczywiście już zniszczony. Tam tak samo chyba. No i butelki po alkoholu. Żubr. Mamrot z Wilkowej. Mocny.
Nawet mamrota ktoś tu pozostawił. A więc wszedłem do środka. No i możliwość jest tylko przez to okno. Więc spiąłem się. Tu jest stołek podłożony, więc ktoś tutaj kiedyś już był. Innego wejścia niestety nie ma. Mamy tu w tym pomieszczeniu łóżko, ale najprawdopodobniej znajdowała się tutaj kuchnia. Widać po tych ociekaczach do talerzy. Drzwi są trochę uchylone, więc mam nadzieję, że jest przejście dalej. Więc tak, tutaj mamy następne pomieszczenie. Tapczan. Tu są drzwi wejściowe. Patrzcie, ile tu pajęczyn, dawno nikt tutaj nie był. Pająk. Tam mamy wejście jeszcze wyżej. Na strych najprawdopodobniej. Tutaj mamy taki drewniany krzyż. Ale dobra. Chciałbym tutaj przejść. Poczekajcie chwilę, odgarnę sobie te pajęczyny i widzimy się za moment. Dobra, pajęczyny odgarnąłem, więc możemy wejść do tego pomieszczenia. Ładnie jest to jeszcze nawet, powiem wam, zachowane. Jak na swoje lata. Kuchnia kaflowa, garnek, czajnik.
Tu mamy zlew. Wody to prawdopodobnie nie ma. Nie. Tutaj taki, taka kuchenka palnikowa. Wisi jeszcze koszula. Tam mamy przejście do następnego pomieszczenia. Tutaj buty, ciapki. I tutaj mamy regał oraz łóżko, jak widzicie, oraz fotel. Taka tapeta nawet jeszcze się trzyma. Amaretto. Tutaj także pajęczyny. Nie wiem, może gdzieś tutaj oprę ten panel. Adidas. Karawka, bardzo ładna. Tutaj mamy kartkę z kalendarza, dwudziesty dziewiąty lipiec, ale już jest ucięta góra, więc nie zobaczę, który to jest rocznik. Zawiadomienie. Informujemy, iż wierzyciel planuje podjąć kroki zmierzające do odzyskania należności na drodze prawnej. Ponad dziewiętnaście tysięcy.
Tutaj mamy pudełko metalowe po czekoladkach. Zapakowane dwa tysiące szóstego roku. Najlepiej spożyć przed dwudziestym ósmym września dwa tysiące siódmego. No i tutaj, jak widzicie, okulary. Jedne, drugie, jakieś tabletki. Miesięczne wydatki związane z utrzymaniem gospodarstwa domowego. Opłata za energię elektryczną. Nie mam prądu. Patrzcie, czyli ktoś mieszkał bez prądu. Opłata za gaz, tu jest wszystko. Kreski. Oświadczyny. Po zapoznaniu się z odpowiedzialnością karną za składanie fałszywych zeznań określonych w artykule dwieście trzydzieści trzy kodeksu karnego oświadczam, że prowadzę wspólne gospodarstwo domowe. W miesiącu trzecim, czwartym dwa tysiące dwudziestego roku posiadałem, posiadałam moja rodzina następujące dochody z pracy. Nie posiadałem żadnego dochodu. Praca dorywcza sto złotych. Oświadczenie o stanie majątkowym. Ja, Sławomir, urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, lokal mieszkalny, dom po zmarłych pradziadkach. Nie posiadam żadnego dochodu, jak również gospodarstwa rolnego czy działki. Nie posiadam gospodarstwa rolnego. Nie posiadam żadnego majątku ruchomego. Nie posiadam oszczędności ani przedmiotów wartościowych. Nie posiadam samochodu. Praca dorywcza sto złotych. Jeśli to jest sto złotych miesięcznie, no to za taką kwotę nie da się wyżyć. Czekajcie, to trochę posegreguję. Tutaj położymy. Dobra, nie będę tych papierów przeglądał. Tabletki Feminost dwa tysiące dwudziesty. Tutaj mamy ciuchy. Gazety możemy zerknąć, z którego roku.
dwudziestego ósmego maj dwa tysiące osiemnastego. Radyjko takie przenośne na baterię. Domek utrzymany, choć ktoś mieszkał w słabych warunkach. Oczywiście z czasem wszystko niszczeje. Nie wiem, czy tu jest przejście. Tak samo pajęczyny. Dobra, więc tutaj mamy pokój. Duży pokój. Szafa była przy drzwiach. No i tak były wieszane ciuchy, pranie na sznurkach. Wzdłuż tego pokoju mamy łóżko jedno, drugie. Wszędzie pajęczyny, więc niezbyt jest możliwość podejść bliżej, ale widać wszystko, więc, więc tak to wygląda. Jak widzicie, już ściany pękają. Dobra. To było wyjście na zewnątrz.
Może zerknę tutaj, w jakim stanie są te schody. Tak przysłuchuję się, bo nie wiem, czy nie słyszałem syczenia węża. Tam z góry. A tu ciężko. Nie, nie będę tam wchodził. Tak jak widzicie, jest pełno pajęczyn. Jest masakra normalnie. Tak widzicie, butelki po alkoholu, słoiki po jakichś przetworach, żywe przynęty. Dobra, więc byłoby, że mamy wszystko zwiedzone. Tu jest okno chyba zastawione albo nie, drzwi. Dobra, mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, będzie mi oczywiście miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz oraz zasubskrybujesz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A więc do zobaczenia i do usłyszenia na następnej wyprawie.